Chwilowa zmiana temperatury. Jeśli chcesz na jakiś czas zmienić temperaturę, odbiegając od ustawionego programu, na przykład w święta lub ferie zimowe, możesz wybrać jedną z kilku opcji czasowej zmiany temperatury. Aby ręczna zmiana temperatury była jak najprostsza, urządzenie zawiera dwa tryby fabrycznego zaprogramowania: tryb komfort oraz tryb ekonomiczny. Tryb ekonomiczny zapewnia osiemnaście stopni Celsjusza i jest przypisany do dużego przycisku minus, a drugi tryb komfort ustawiony jest na dwadzieścia dwa stopnie Celsjusza i przypisany jest do dużego przycisku plus. Przy ręcznej zmianie temperatury po jednokrotnym wciśnięciu przycisku plus temperatura od razu ustawia się na dwadzieścia dwa stopnie. Z kolei przy naciśnięciu przycisku minus temperatura będzie wskazywała osiemnaście stopni. Po wybraniu pierwszego lub drugiego trybu dalej możesz naciskać przyciski plus i minus, aby zwiększyć lub zmniejszyć temperaturę zgodnie z aktualnymi potrzebami. Urządzenie daje możliwość regulacji co pół stopnia Celsjusza. Duże przyciski plus i minus to ustawione fabrycznie wartości temperatury ekonomicznej i komfortowej. Pamiętaj, aby powrócić z trybu ręcznego programowania temperatury do poprzedniego programu, należy nacisnąć przycisk Set. Możesz również indywidualnie określić, jakie wartości mają być przypisane do obu przycisków. W celu określenia wartości przypisanych do trybu komfort, czyli plus, lub trybu ekonomicznego, czyli minus, należy nacisnąć i przytrzymać przycisk Set, a następnie nacisnąć plus lub minus. Na ekranie wyświetlacza pojawi się jedna wartość, którą teraz będziesz mógł ustawić za pomocą przycisków plus i minus. Aby zapisać ustawioną wartość, należy nacisnąć przycisk Set.